Przyjechałem na łajbę, żeby rozwiesić tą nową antenę doświadczalną z tą cewą tutaj. I już widzę, że muszę kilka zwojów odkręcić, żeby troszkę wyżej promiennik dać. W tej chwili promiennik ma chyba jedenaście metrów, z tego co pamiętam, dziesięć jedenaście metrów, a resztę z tego dwudziestometrowego kawałka linki miedzianej w izolacji, dla przypomnienia dwa i pół kwadrat, jest nawinięte na rurę P C V o średnicy, no nie wiem, no trochę więcej jak pięćdziesiąt. A ten koniec tutaj z tym oczkiem będzie tu na tym maszciku skrzynka C G trzy tysiące i tu skrzynka C G trzy tysiące i dalej feeder do radia, czyli cewka. Tu kilka zwojów odwinę, żeby wydłużyć, nie wiem, do dwunastu trzynastu metrów promiennik, który idzie do topu masztu. Wciągam go jednym z fałów, którego nie używam do wciągania żagla. I teraz w momencie, jak będziemy płynąć, w trakcie płynięcia, chcąc nadawać i jednocześnie jakby się chciało zrobić zwrot, zmienić hals, to w tym momencie żagiel nie będzie wadził o antenę. A poprzednio była ta fałka, która była gdzieś tam do śród, e, okręcia. Koło masztu szedł drugi koniec i szedł do góry i w taką fałkę to przeszkadzało. Trzeba było przerzucać antenę na drugą burtę, a w tej chwili będzie ok. Teraz zabieram antenę na testy na lądzie, podłączę to wszystko ze skrzynką i zobaczymy, jak to się będzie stroić, jak się będzie zachowywać, jakieś łączności zrobię, a później na sezon docelowo na stałe. Antena będzie na e, jachcie dziewięciometrowym typu CARTER trzydzieści. Pozdrawiam żeglarzy, krótkofalowców i żeglarzy krótkofalowców. Trzymajcie się, hej.